Wesołych Świąt Wielkanocnych. Nie będę gotować dla was, nie ma sensu teraz. Chcę pojechać, pójść z wami na wycieczkę po Krakowie. Idziemy.
To jest barbakan. Bardzo, bardzo szerokie ściany. To są planty. Mówi się, że, że kiedyś tutaj była woda. I tu mamy bramę floriańską. Idziemy do rynku albo na rynek. Już każdy mówi po swojemu. Tutaj mamy zawsze, zawsze obrazy. Widzimy bramy, bramy z drugiej strony. Jeszcze raz obrazy, na wszelki wypadek. I wita nas w Krakowie McDonald's. Idziemy na rynek. Już prawie jesteśmy. Kobieta, kobieta gra na skrzypcach. I mamy kościół mariacki. Akurat mamy szczęście, bo jest hejnał. Nie muszę, nie muszę opowiedzieć, co to jest, bo każdy wie. Tutaj mamy sukiennicę. Restaurację zamknięte. Okej, jest hejnał. Akurat trafiłem, ale przez przypadek. Tu są te wieże, znacie y, legendę dwóch braci. Jeden wygrał, budował najwyższą i młodszy zabił go, a później, później się zabił nożem. Ten nóż zaraz pokażę. Jest y, powiesiony w Sukiennicach.
Tutaj mamy podziemia Krakowa. To znaczy pod tym kwiaty w Krakowie. O, sorry, nie mam czasu. Idę do kościoła. Tam jest Jan Paweł. Idziemy do środka cichutko. Teraz mus-, muszę się, się ukrywać z tego powodu, że są ludzie i nie chcę pokazywać po prostu, że nagrywam. Więc tak na szybko widzimy, pokazuję kościół, sufit. Zaraz. A jak chcecie, no to do Krakowa. <laughs> I możecie zobaczyć cały kościół przez godzinę nawet. Ok, idziemy. Tutaj mamy Adama Mickiewicza. Też nie muszę opowiedzieć, kto to jest. Znowu oglądamy kościół. Te dwie wieże, widać e, po prostu różnicę. Pokażę jeszcze kościół świętego Wojciecha. Jeden z najstarszych, no i najmniejszych kościołów w Krakowie. I idziemy do Sukiennic. Tu jest ten nóż tej legendy tych dwóch braci. I tutaj mamy Sukiennicę w środku. Jest fajny obraz w Sukiennicach, szał. Warto zobaczyć. No i tutaj mamy sklepy niestety zamknięte. No ale będzie na pewno lepiej. Będą lepsze czasy. Ja jestem tego pewien. Mój palec niestety, przepraszam. Tutaj mia-, mamy wieżę ratuszową. Ta wieża jest krzywa, był ratusz, ale już nie ma. Jest, została tylko wieża. Ale idziemy do, teraz do fajnego miejsca.
Collegium Maius. Tutaj są te sprzęty, przez które Nikoro, Mikołaj, przepraszam, Kopernik wymyślił swoją teorię. Niestety nie pokażę, ja widziałem, polecam. I idziemy teraz do uniwersytetu. Pokażę Uniwersytet Jagielloński, jeden z najstarszych w Europie, trzeci chyba, bo na pierwszym miejscu Bolonia, na drugim miejscu Praga i na trzecim Kraków. A tu, tutaj studiował Mikołaj Kopernik, no Jan Paweł Wojtyła, z tego co ja wiem, tu jest pomnik Kopernika. A teraz idź, wracamy przez Planty. Pokażę tutaj na Starym Mieście jeszcze jedno ważne miejsce i to jest Muzeum Czartoryskich. Tutaj przez lata i lata była Dama z gronostajem, obraz Leonardo da Vinci. Później była w Wawelu, a teraz jest w Muzeum Narodowym w Krakowie. Ze Starego Miasta teraz jedziemy na Wawel, do Wawelu, ale nie bezpośrednio. Najpierw przez ten budynek, tam gdzie kardynał Wojtyła rozmawiał przez to okno, o widać, widać, i z drugiej strony ten plac, tam gdzie ludzie słuchali go. A teraz Wawel. O, tutaj mamy ten, tą, tą wieżę, tam gdzie jest ten słynny dzwonek. Ja widziałem, jest po prostu ogromny. A nad Wisłą obowiązkowo. O, jeszcze raz Wawel. No i tak tam jest legenda smoka. Chyba każdy zna, głupio mi opowiedzieć. Wisła. Pogoda jest nie najgorsza. Nawet było słońce na początku nagrywania tego filmu. Jesteśmy na Kazimierzu. Kazimierz to wtedy to było miasto osobno. Nazwa od Kazimierza yy, Wielkiego. To jest rynek, to jest okrąglak.
To jest synagoga jedna. No, tam jest gwiazda Dawida, nie widać. Nagrywam telefonem i idziemy. Y, przeczytać nie bardzo, bo <laughs> to jest taki język, nie wiem, żydowski, arabski, nie wiem. Jeszcze raz kościół. Yy, przepraszam, synagoga, bo ta część Kazimierza jest yy, żydowska. Jesteśmy na ulicy Szerokiej. To jest, bym powiedział, plac, a nie ulica, bo jest naprawdę szeroka ta ulica. Z jednej strony mamy żydowskie restauracje, a z drugiej synagoga Remusa. Tutaj poznałem, już nie żyje, takiego Żyda. On mi pokazał swoje imię i nazwisko na liście, na kopii listy Schindlera. I tu jest cmentarz żydowski. Widziałem, no teraz jest wszystko zamknięte. A teraz zmieniamy miejsce. To znaczy na Kazimierzu, ale chcę pokazać jedną rzecz. To jest ulica Józefa. Na Kazimierzu, w Kazimierzu lepiej. Po lewej stronie jest część żydowska, a po drugiej stronie, po prawej, jest część katolicka i właśnie kościoły są katolickie. Kiedyś Kazimierz był na wyspie, bo na ulicy Dietla była Wisła. No, trzeba to przeczytać. Jedziemy teraz z Kazimierza do Podgórza. Przez ten most, który widać w filmie Lista Schindlera. Wtedy Żydzi po prostu przechodzili przez ten most, bo wyrzucili ich z ich domów i zamknęli ich w getto. Getto właśnie w Podgórzu. Postarajmy się mówić poprawnie, a nie na Podgórzu, w Podgórzu. To jest kościół na rynku podgórskim. Naprawdę ładny. Z cegły. Ja uwielbiam taką architekturę. I tu to jest Plac Bohaterów Getta. Nazwa tego placu to Plac Zgody. Zmienili nazwę po wojnie. Nie każdy wie. A to jest apteka pod Orłem. Widać w filmie Lista Schindlera. A tu pan Tadeusz Pankiewicz to jedyny Polak, który sam zdecydował, że chce zostać w gettu i pomagać Żydom. Na pierwszym piętrze tej apteki, ja byłem w środku, był szpital. Widać wszystko w filmie. Polecam ten film. A tam pisze, jest napisane, przepraszam, Plac Bohaterów Getta, a wtedy było napisane Plac Zgody. W filmie też widać.
I to jest Tadeusz Pankiewicz. Tam jest malutkie muzeum, widziałem, no teraz nie da rady. Jedziemy do Płaszowa. W Płaszowie był hmm, chyba najgorsze miejsce <laughs> na pewno w Krakowie. Tutaj po prostu ym, zabili bardzo dużo Żydów. To był obóz. Ym, były fabryki i to jest dom Amona Goeth. Nie wiem, jak się odmienia, z Austrii, komendant z Austrii. On zabijał ludzi, y, strzelając na, na nich przez y, balkon. Balkon jest z drugiej strony. To jest, to nie jest ten dom, co widać w filmie, który widać w filmie, to jest ten prawdziwy dom, tam gdzie on mieszkał. Ja widziałem, jak to była ruina. Ktoś kupił i wyremontował, nie wiem, dwa trzy lata temu. Jedziemy do środka tego obozu Płaszów, bo chcę pokazać jedno miejsce. Się nazywa, wiem, śmiesznie, Chujowa Górka. Nie pytajcie mnie, czy przez C H, czy przez samo H. Tutaj, bo jak Niemcy się dowiedzieli, że już nie ma szans dla nich, mieli po prostu ukryć wszystkie tam ślady, więc usunęli wszystkie fabryki w Płaszowie i tam spalili te trupy tych Żydów, żeby po prostu usunąć wszystkie ślady. Tutaj był prawdziwy obóz Płaszów. A teraz z tego miejsca jedziemy do innego miejsca, tam gdzie był Płaszów w filmie. Jeszcze jesteśmy w prawdziwym obozie. Tutaj poznałem kiedyś kobietę, która mi opowiadała historię, że ona była w Płaszowie z siostrą. Siostra zmarła, ona przeżyła to, ale ona co rok tutaj spędza godzinę, po prostu ogląda i ona mu, mówiła mi, że ona potrzebuje takie coś raz w roku. Była bardzo, bardzo stara, było, nie wiem, trzy cztery lata temu. Idziemy do zobaczyć miejsce tam, gdzie dokładnie był yy, obóz w filmie Lista Schindlera. Zobaczycie też yy, reszty <laughs> o, tam daleko yy, jednej fabryki do tego filmu nie, nie zdemontowali do końca. A tam daleko, daleko to jest kopiec Krakusa.
Każdy chyba wie, że w Krakowie jest sporo tych kopców. Krakusa, Wandy, Tadeusza Kościuszki, Piłsudskiego. Też jest malutki, malutki kos, kopiec dedykowany Janowi, Janowi Pawle, nie wiem jak się odmienia. Jedyny kościół, który był zbudowany, nie, zrobiony, jak on jeszcze żył. Polacy z całej Polski zbierali ziemię, żeby po prostu um, zbudować te, te, te kopce, z tego co ja wiem. Wracamy do domu, znowu przez Podgórze. To jest jeden fragment getta. To są groby Żydów, bo z tych grobów był, był zrobiony ten mur. I są dwa fragmenty, jeden jest troszkę dalej, ale już nie widać, nie da się, a ten jest widoczny. To jest prawdziwa fabryka Schindlera. Ja byłem, jak to była ruina, widziałem te gary, garnki, <laughs> widziałem jego biuro. Teraz zrobili muzeum, nawet teraz wszystko jest zamknięte, więc ja się cieszę, się cieszę, że mogłem zobaczyć prawdziwą fabrykę Schindlera, prawdziwe garnki, no i tak jak powiedziałem, jego biuro, już się powtarzam. Wycieczka się, się skończyła, wracamy do domu.
Nasza wycieczka po Krakowie się skończyła. Było słońce i pada śnieg. Niesamowite. Wesołych świąt.